Nauka wyjaśnia świat. Grawitacja ściąga jabłka w dół. DNA niesie plany budowy. Gwiazdy spalają wodór w hel. Ale 12 spraw leży w laboratoryjnych aktach oznaczonych jako nierozwiązane. Zjawiska, które łamią zasady. Wydarzenia, które sprawiają, że profesorowie przerywają wykłady w pół słowa. Fizyczne dowody, które nie pasują do żadnej teorii w żadnym podręczniku. To nie są opowieści o duchach ani miejskie legendy. To udokumentowane zagadki, które wprawiają naukowców w zakłopotanie od dziesięcioleci. Prawdziwe dane. Prawdziwe to miejsca. Prawdziwe zamieszanie. Jeśli cenisz sobie udokumentowane tajemnice naukowe, takie jak te, zasubskrybuj. To najlepszy sposób, aby wesprzeć naszą pracę. Napisz też w komentarzu, z jakiego miasta to słyszysz. Ten scenariusz jest oparty na badaniach i faktach. Wykorzystuje źródła z recenzowanych czasopism naukowych i instytucji badawczych. A teraz wróćmy do historii. Numer 1. Sygnał. Wow! 15 sierpnia 1977 roku. Obserwatorium radiowe Big Ear, Delaware, Ohio. Astronom Jerry Ehman przegląda wydruki komputerowe z poprzedniej nocy. 72 sekundy danych radiowych, które nie powinny istnieć. Siła sygnału 30 razy większa niż szum tła. Częstotliwość 1420,406 MHz. Linia wodorowa. Uniwersalna częstotliwość, którą znałaby każda zaawansowana cywilizacja. Ehman zakreśla alfanumeryczną sekwencję 6 EQU5 na wydruku. Pisze wow czerwonym tuszem. Sygnał pochodzi z gwiazdozbioru Strzelca, region Chi Sagittarii. Brak układu gwiezdnego w zasięgu, brak ludzkiej technologii o takiej mocy. Teleskop Big Ear wykorzystuje dwa stałe reflektory pokrywające 72 sekundy obrotu nieba. Jakiekolwiek źródło ziemskie pojawiłoby się dwukrotnie, gdy Ziemia się obraca. Sygnał WOW pojawia się tylko raz. Uniwersytet Stanowy Ohio poświęca następne 3 lata na obserwacje uzupełniające. Ponad 60 poszukiwań tych samych współrzędnych. Obserwatorium Arecibo dołącza do poszukiwań w 1987 roku. Bardzo duża macierz. Przeprowadza systematyczne badania w latach 90. Teleskop Green Bank prowadzi monitoring głębokiej przestrzeni kosmicznej od 2000 do 2010 roku. Całkowity czas obserwacji ponad 500 godzin skupionych na Chi Sagittarii. Obliczenia siły sygnału pokazują, że źródło musiałoby transmitować co najmniej 2,2 miliarda watów. Potężniejsze niż jakakolwiek ludzka transmisja radiowa, jaka kiedykolwiek została wykonana. Jeśli sztuczne, cywilizacja potrzebowałaby technologii wykraczającej poza nasze obecne możliwości. Jeśli naturalne, żadne znane zjawisko astronomiczne nie wytwarza tak skupionych krótkich impulsów radiowych na częstotliwościach wodorowych. Dalsze poszukiwania z większymi teleskopami nic nie znajdują. 47 lat później wydruk wisi w Smithsonian. Sygnał nigdy się nie powtórzył. Wciąż szukam, powiedział Ehman w 2024 roku.
Numer 2. Szum z Taos. Taos, Nowy Meksyk. Od 1993 roku. 2% populacji słyszy go. Niskoczęstotliwościowy szum. Zakres od 30 do 80 Hz. Przybywa rządowy zespół dochodzeniowy. Naukowcy z Los Alamos, Sandia, bazy sił powietrznych Phillips przeprowadzają wywiady z ponad 1000 mieszkańców. Ustawiają czuły sprzęt, nagrywający w całej dolinie. Mierzą pola elektromagnetyczne, aktywność sejsmiczną, ciśnienie atmosferyczne. Osoby słyszące opisują identyczne objawy. Ciągłe, niskie brzęczenie. Jak silnik diesla pracujący na biegu jałowym kilka przecznic dalej. Niektórzy zgłaszają nudności, zawroty głowy, bezsenność. Osoby niesłyszące mieszkają w tych samych domach, wykonują te same prace, nic nie słyszą. Dane demograficzne dotyczące wieku nie wykazują żadnego wzoru. Poziomy dochodów nie wykazują korelacji. Badania lekarskie nie ujawniają wspólnych nieprawidłowości słuchu. Zespół rozmieszcza sejsmografy do wykrywania drgań podziemnych, magnetometry do pomiaru fluktuacji pola, analizatory widma do rejestrowania częstotliwości audio poniżej progu słyszalności dla człowieka. 3 miesiące ciągłego monitorowania. Zebrano ponad 2 miliony punktów danych. Zespół publikuje raport. Nie znaleziono żadnego zewnętrznego źródła. Brak korelacji z liniami energetycznymi, aktywnością wojskową, cechami geologicznymi. Przywódcy pobliskiego Taos Pueblo nie zgłaszają historycznego precedensu dla tego zjawiska. Instalacje wojskowe w okolicy działają na częstotliwościach powyżej zakresu szumu. Podziemna działalność wydobywcza ustała w 1967 roku. Szum trwa do dziś. Ta sama częstotliwość, te same 2%, ta sama cisza na instrumentach. Globalna baza danych wymienia teraz podobne szumy w Bristolu w Anglii, Kokomo w Indianie i Windsorze w Ontario. Te same cechy. To samo naukowe zamieszanie. Oskarżone, przetestowane, niewyjaśnione. Numer 3. Wodospad Diabelskiego Kotła. Park stanowy imienia sędziego C.R. Magney, Minnesota. Rzeka Brule rozdziela się wokół wychodni skalnej. Połowa wody spada normalnymi wodospadami. Połowa znika w głębokiej dziurze zwanej Diabelskim Kotłem. Naukowcy wrzucają do dziury pakiety z barwnikiem, piłeczki ping-pongowe, trackery GPS. Nic nie wypływa w dół rzeki. Brak podziemnej rzeki. Brak połączenia z jeziorem Superior, oddalonym o 13 km. Hydrolodzy obliczają natężenie przepływu. 41 600 litrów na minutę znika bez śladu. Kocioł mierzy 3 metry szerokości na powierzchni, zwężając się do nieznanych głębokości. Nurkowie odmawiają zejścia poniżej 9 metrów z powodu silnych prądów ssących. Kamery podwodne rozmieszczone w 1985 roku rejestrują materiał z szybu rozciągającego się poza zasięg sprzętu.
Badania geologiczne wykazują stałą bazaltową skałę macierzystą bez systemów jaskiń. Radar penetrujący Ziemię nie wykrywa pustych przestrzeni pod wodospadami. Obrazowanie termiczne nie ujawnia anomalii temperaturowych sugerujących podziemny przepływ wody. W 2016 roku badacze z Departamentu Zasobów Naturalnych Minnesoty przeprowadzają najbardziej kompleksowe badanie do tej pory. Mierzą objętość powyżej i poniżej wodospadów w różnych porach roku. Wysoki poziom wody, niski poziom wody, warunki powodziowe. Wiosenne topnienie śniegu zwiększa przepływ do 83 270 litrów na minutę. Brakująca połowa nadal całkowicie znika. Brakujący przepływ powinien gdzieś wytworzyć ciśnienie, powinien gdzieś wypłynąć na powierzchnię, powinien gdzieś zostawić dowody, nie zostawia. Poziomy jezior w regionie nie wykazują niewyjaśnionych wzrostów. Studnie monitorujące wody gruntowe nie wykrywają niezwykłych wzorców przepływu. Woda wpływa do kotła i znika z cyklu hydrologicznego. Zachowanie masy wymaga, aby woda istniała gdzieś. Fizyka mówi, że musi gdzieś iść, zauważa główny badacz Jeff Green w końcowym raporcie. Po prostu nie wiemy gdzie. Jeśli cenisz sobie udokumentowane tajemnice naukowe takie jak te, zasubskrybuj. To najlepszy sposób, aby wesprzeć naszą pracę. Napisz też w komentarzu, z jakiego miasta to słyszysz. Ten scenariusz jest oparty na badaniach i faktach, wykorzystuje źródła z recenzowanych czasopism naukowych oraz Departamentu Zasobów Naturalnych Minnesoty. A teraz wróćmy do historii. Numer 4. Światła z Hessdalen. Dolina Hessdalen, Norwegia. Od 1981 roku do dziś. Niewyjaśnione światła tańczą nad dnem doliny. Projekt Hessdalen rozpoczyna się w 1983 roku. Norwescy naukowcy zakładają stałą stację monitorującą. Radar, kamery optyczne, analizatory widma, magnetometry działają 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Światła pojawiają się 2 do 3 razy w tygodniu. Czasami unoszą się, czasami poruszają się z niemożliwymi prędkościami. Radar śledzi obiekty poruszające się z prędkością 9650 km na godzinę. Widmo optyczne pokazuje nieznane linie emisyjne, brak sygnatur samolotów, brak wzorców plazmy atmosferycznej, brak inwersji temperatury. Dolina rozciąga się na 12 km długości i 5 km szerokości. Populacja 150 osób. Najbliższe miasto Røros leży 50 km dalej. Wojskowe trasy lotnicze omijają ten region. Trasy samolotów komercyjnych przebiegają daleko na wschód. Dr Erling Strand, kierownik projektu, dokumentuje ponad 7000 obserwacji. Światła wchodzą w interakcję z transmisjami radiowymi. Zmieniają kierunek po zbliżeniu. Emitują strukturalne impulsy radiowe na określonych częstotliwościach. Włoski fizyk dr Massimo Teodorani dołącza do badań w 2000 Roku. Jego zespół mierzy sygnatury elektromagnetyczne, niepodobne do niczego w literaturze naukowej. Spadki temperatury o 10 stopni Celsjusza występują w ciągu sekund od pojawienia się świateł. Zakłócenia radiowe na wielu częstotliwościach, rozładowanie baterii w pobliskim sprzęcie. Czas trwania waha się od sekund do godzin. Niektóre światła utrzymują stałe pozycje przez całe noce. Inne przyspieszają z pozycji stacjonarnej do prędkości naddźwiękowych natychmiast. Zjawiska wykazują inteligentne zachowanie, donosi Teodorani. Stacja monitorująca działa do dziś. Ta sama dolina, te same światła, te same pytania. Międzynarodowi badacze z Japonii, Brazylii i Argentyny potwierdzili podobne obserwacje. Baza danych zawiera obecnie analizę widmową ponad 300 pojedynczych zdarzeń świetlnych. Brak pasujących sygnatur w jakimkolwiek podręczniku fizyki atmosfery. Numer 5. Wędrujące kamienie Doliny Śmierci. Racetrack Playa, Dolina Śmierci, Kalifornia. Głazy ważące do 317 kg poruszają się po płaskiej, pustynnej powierzchni. Pozostawiają proste ślady o długości dziesiątek metrów. Brak śladów opon, brak ścieżek zwierząt, brak interwencji człowieka. Kamienie leżą nieruchomo przez dziesięciolecia, a następnie przemieszczają się w ciągu jednej nocy. Playa mierzy 4 km długości i 2 km szerokości. Idealnie płaskie dno jeziora. Wysokość różni się o mniej niż 8 cm na całej powierzchni. W 1948 roku Jim McAllister mapuje 28 śladów kamieni. Niektóre skały poruszają się równoległymi liniami, inne wykonują ostre zakręty. Największy głaz, nazwany Karen, waży 300 kg i przemieszczał się wielokrotnie od czasu pierwszej rejestracji. Dowody śladów pokazują, że Karen pokonała 168 metrów w jednym zdarzeniu ruchu. Inne kamienie tworzą ślady o długości do 457 metrów. Geolodzy proponują teorię. Błyskawiczne powodzie, podziemna aktywność sejsmiczna, pola magnetyczne, warstwy lodu. Żadna nie wyjaśnia fizyki. Playa jest zbyt płaska na impet powodzi. Głębokość wody podczas rzadkich powodzi ledwo pokrywa kamienie. Zbyt stabilna na ruch sejsmiczny. Regionalna aktywność trzęsień ziemi rejestruje się znacznie poniżej progu potrzebnego do poruszenia obiektów tej masy. Zbyt gorąco na trwałe tworzenie się lodu. Letnie temperatury przekraczają prawie 50 stopni Celsjusza. Zimowe minima rzadko spadają poniżej zera. W 2014 roku badacze Richard i James Norris w końcu uchwycili mechanizm na kamerze. Cienkie warstwy lodu tworzą się po rzadkich zimowych deszczach. Poranne słońce tworzy ruchome tratwy lodowe, które popychają kamienie, ale warstwy lodu mają mniej niż 2,5 cm grubości. Fizyka nadal nie działa. Jak kruche warstwy lodu poruszają 270-kilogramowe głazy? Testy laboratoryjne pokazują, że lód tej grubości pęka po 23 kg nacisku. Największe kamienie wywierają ponad 1360 kg nacisku na ziemię. Modele matematyczne nie potrafią pogodzić obserwowanej grubości lodu z wymaganymi wektorami siły. Obserwowaliśmy, jak to się dzieje, powiedział Richard Norris. Nadal nie rozumiemy zaangażowanych sił. Dolina śmierci, poruszające się.
Numer 6. Bloop. Ocean Spokojny, współrzędne 50 stopni szerokości geograficznej południowej, 100 stopni długości geograficznej zachodniej. 20 czerwca 1997 roku. Marynarka Wojenna Stanów Zjednoczonych wykrywa ultraniskoczęstotliwościowy dźwięk, szczytowa częstotliwość około 20 Hz. Siła sygnału odpowiada wołaniom płetwala błękitnego, ale jest 30 razy głośniejsza. Lokalizacja źródła. Odległy głęboki ocean, prawie 5000 km od jakiegokolwiek wybrzeża. Dźwięk rejestruje się jednocześnie na wielu stacjach hydrofonowych. Stacje oddalone o prawie 5000 km wykrywają tę samą sygnaturę w ciągu sekund. Triangulacja umieszcza źródło w jednym z najbardziej izolowanych regionów oceanicznych Ziemi. Głębokość wody w punkcie pochodzenia 4000 metrów. Brak gór podwodnych, brak podwodnych cech geologicznych, brak szlaków żeglugowych w promieniu 800 km. Narodowa Administracja Oceaniczna i Atmosferyczna analizuje nagranie. Profil dźwięku nie pasuje do żadnego znanego zwierzęcia morskiego, zdarzenia geologicznego ani ludzkiej aktywności. Wzorzec częstotliwości sugeruje pochodzenie biologiczne, ale żadne żywe stworzenie nie mogłoby wytworzyć tak intensywnej głośności. Płetwale błękitne osiągają maksymalnie 188 dB. Blob mierzy ponad 200. Dźwięk przemieszcza się 5000 km, zanim zaniknie poniżej szumu tła. Biolodzy morscy obliczają, że każde zwierzę wytwarzające takie dźwięki musiałoby być rzędy wielkości większe niż płetwal błękitny. Żaden organizm tej wielkości nie istnieje w zapisie kopalnym ani w obecnym ekosystemie. Badania głębokiego oceanu za pomocą łodzi podwodnych nie znajdują dowodów na nieznane, duże życie morskie w regionie źródłowym. Sieci hydrofonowe kontynuują monitorowanie obszaru. 27 lat nagrań nie zawiera podobnych zdarzeń. W 2012 roku NOAA publikuje zaktualizowaną analizę sugerującą cielenie się gór lodowych z Antarktydy. Ale sygnatura częstotliwości i wzorzec czasu trwania blupa pozostają niezgodne ze znanymi dźwiękami pękania lodu. Cielenie się lodu wytwarza ostre, krótkie skoki akustyczne. Bloop wykazuje płynną progresję częstotliwości trwającą ponad jedną minutę. Antarktyczne stacje badawcze nie zgłaszają żadnych większych zdarzeń cielenia się lodu 20 czerwca 1997 roku. Nagranie leży w archiwach. 1 minuta i 17 sekund dźwięku oceanu, który nie powinien istnieć. Numer 7. Linie Nazca, południowe Peru, pustynia Nazca. Prawie 1300 km2 geoglifów wyrytych w pustynnym dnie. 1300 pojedynczych linii, 300 kształtów geometrycznych, 70 figur zwierzęcych.
Koliber rozciąga się na 93 metry. Małpa mierzy 93 na 58 metrów. Pająk rozciąga się na 46 metrów. Linie idealnie proste na kilometry. Krzywe geometrycznie precyzyjne, widoczne tylko z wysokości lotu samolotu. Ludzie Nazca tworzą je między 200 lat przed naszą erą a 700 lat naszej ery. W prekolumbijskich Amerykach nie istnieje technologia lotnicza. Brak podniesionych platform w regionie. Brak gór wystarczająco wysokich dla odpowiedniego kąta widzenia. Archeolog Maria Reiche spędza 50 lat na mapowaniu linii. Jej pomiary wykazują matematyczną precyzję wykraczającą poza współczesne możliwości geodezyjne. Niektóre linie pokrywają się z pozycjami przesilenia, inne wskazują na pozycje gwiazd z określonych dat historycznych. Ale wiele linii nie wykazuje korelacji astronomicznej. Brak praktycznego celu, brak symboliki religijnej w lokalnej ikonografii. Joe Nickell replikuje małe sekcje, używając technik naziemnych w 1982 roku. Jego eksperyment obejmuje 200 metrów. Oryginalne linie rozciągają się na 40 kilometrów. Problem skalowania pozostaje nierozwiązany. Jak starożytni ludzie planowali, koordynowali i wykonywali precyzyjną geometrię na dużą skalę bez perspektywy lotniczej? Matematyka jest doskonała, zauważyła Reiche w swoim końcowym raporcie. Metody pozostają nieznane. Numer 8. Piorun kulisty. Zjawisko zgłaszane od XVII wieku. Świecące kule od rozmiaru piłki tenisowej do koszykowej, trwające 10 do 20 sekund. Świadkowie opisują kule toczące się po ziemi, przechodzące przez okna, unoszące się w pomieszczeniach. Szacunki temperatury wahają się od temperatury pokojowej do ponad 1000 stopni Celsjusza. Brak spójnego wzorca zachowania, brak przewidywalnych warunków powstawania. Próby laboratoryjne odtworzenia pioruna kulistego wytwarzają krótkotrwałe formacje plazmy trwające milisekundy. Naturalny piorun kulisty utrzymuje się do 40 sekund. W 1963 roku R.C. Jennison, profesor z Uniwersytetu w Kent, obserwuje piorun kulisty wewnątrz samolotu podczas burzy. 20-centymetrowa świecąca kula wyłania się z panelu instrumentów, unosi się wzdłuż przejścia, przechodzi przez tylną przegrodę bez uszkodzeń. Czas trwania 10 sekund. Brak wyładowania elektrycznego, brak uszkodzeń cieplnych, brak zakłóceń elektromagnetycznych z systemami samolotu. Szczegółowy raport Jennisona ukazuje się w czasopiśmie Nature. Radziecki fizyk Piotr Kapica proponuje teorię fali stojącej w 1955 roku. Australijski badacz John Logue sugeruje spalanie nanocząstek krzemu w 1996 roku. Brazylijscy naukowcy Antonio Pavão i Gerson Paiva tworzą krzemowy piorun kulisty w laboratorium w 2003 roku. Ich próbki trwają maksymalnie 8 sekund. Luka w czasie trwania pozostaje. Naturalny piorun kulisty przewyższa wszystkie laboratoryjne reprodukcje. Modele fizyczne wyjaśniają powstawanie, ale nie trwałość. Możemy go krótko wytworzyć, powiedział Paiva w 2012 roku. Nie możemy go utrzymać. Świecące, toczące się, znikające.
Numer 9. Zdjęcia UFO z McMinnville. McMinnville, Oregon. 11 maja 1950 roku. Evelyn Trent woła swojego męża Paula na podwórze. Metalowy dysk unosi się nad ich posesją. Paul chwyta swój aparat Kodak. Robi dwa zdjęcia. Wywołuje film w lokalnym sklepie. Zdjęcia przedstawiają obiekt w kształcie dysku zawieszony na czystym niebie. Brak widocznych linek, brak oczywistej struktury wsporczej. Profesjonalna analiza zdjęć rozpoczyna się w 1967 roku. Dr William Hartman z Uniwersytetu Colorado bada strukturę ziarna, cienie, gradienty ostrości. Jego raport stwierdza, że obrazy są zgodne z odległym dużym obiektem, a nie pobliskim małym modelem. Analiza komputerowa w 1975 roku potwierdza ustalenia Hartmana. Stosunki jasności odpowiadają rozpraszaniu atmosferycznemu dla obiektu oddalonego o kilkadziesiąt metrów. Kąty cieni pokrywają się z terenem i drzewami w tle. Film nie ma oznak podwójnej ekspozycji, manipulacji w ciemni ani złożonych obrazów. Sceptycy proponują model zawieszony na liniach energetycznych, ale analiza fotogrametryczna pokazuje kątowy rozmiar i położenie obiektu względem wzgórz w tle. Jakiekolwiek mocowanie sznurka wymagałoby niewidzialnego wsparcia wykraczającego poza krawędzie kadru. Trentowie nigdy nie czerpali zysków ze zdjęć. Żyli spokojnie na tej samej farmie, aż do śmierci Paula w 1988 roku. Evelyn utrzymywała dokładność historii aż do swojej śmierci w 1997 roku. Bruce Maccabee, fizyk optyczny z marynarki wojennej Stanów Zjednoczonych, spędził 20 lat analizując zdjęcia. Jego końcowy raport z 1999 roku: nie wykryto dowodów na oszustwo. Natura sfotografowanego obiektu pozostaje niezidentyfikowana. Oryginalne negatywy pozostają w siedzibie festiwalu UFO w McMinnville. Ta sama struktura ziarna, ta sama tajemnica. Numer 10. Spontaniczne spalenie człowieka. Udokumentowane przypadki sięgające XVII wieku. Ludzkie ciała spalają się całkowicie, podczas gdy otoczenie pozostaje nienaruszone. 19 grudnia 2010 roku. Michael Faherty, 76 lat, znaleziony martwy w swoim salonie w Galway, Irlandia. Ciało zredukowane do popiołu. Pozostały tylko głowa i dolne części nóg. Fotel pod nim zniszczony. Ściany, sufit, podłoga nieuszkodzone. Nie wykryto żadnych akcelerantów. Brak zewnętrznego źródła ciepła. Temperatura w pomieszczeniu normalna. Okna zamknięte. Koroner Kieran McLaughlin orzeka śmierć przez spontaniczne spalenie człowieka. Pierwsza oficjalna decyzja tego rodzaju w nowoczesnym irlandzkim systemie prawnym. Analiza kryminalistyczna pokazuje, że do zniszczenia kości potrzebne są temperatury przekraczające 1000 stopni Celsjusza. Pożar domu zazwyczaj osiąga maksymalnie 800 stopni. Żadne inne źródło paliwa w bezpośrednim sąsiedztwie nie mogło wytworzyć wymaganego ciepła.
Dr John DeHaan, kalifornijski śledczy do pożarów, przeprowadza eksperymenty na tuszach świń w 1998 roku. Używa odzieży i mebli jako paliwa. Osiąga spalanie na poziomie kremacji w kontrolowanych warunkach. Ale testy DeHaana wymagają ciągłych, zewnętrznych źródeł ciepła. Przypadek Faherty'ego nie wykazuje dowodów na trwałe zewnętrzne zapłon. Tłuszcz ludzki może palić się w wysokich temperaturach po zapłonie, ale temperatura samozapłonu tkanki ludzkiej wynosi ponad 500 stopni Celsjusza. Żaden znany wewnętrzny mechanizm nie może wytworzyć początkowego ciepła zapłonu. Niezbędne temperatury są udokumentowane, stwierdził McLaughlin podczas dochodzenia. Źródło zapłonu nie jest. Numer 11. Mechanizm z Antykithiry. Grecka wyspa Antykithira, 1901 roku. Nurkowie gąbkowi odkrywają starożytny wrak statku wśród brązowych artefaktów. Skorodowany system kół zębatych w drewnianej skrzyni. Pierwszy wiek przed naszą erą. Analiza rentgenowska ujawnia złożony mechanizm zegarowy. 37 brązowych kół zębatych zazębiających się w precyzyjnych proporcjach. Obliczenia kalendarzowe, przewidywania zaćmień, śledzenie pozycji planet. Urządzenie przewiduje zaćmienia Słońca i Księżyca dziesiątki lat naprzód. Modeluje nieregularną orbitę Księżyca. Śledzi czteroletni cykl Igrzysk Olimpijskich. Poziom technologii przewyższa wszystko znane ze świata starożytnego. Porównywalna złożoność mechaniczna nie pojawia się w zapisach historycznych aż do XIV wieku europejskich mechanizmów zegarowych. Dr Derek de Solla Price spędza 20 lat na rekonstrukcji mechanizmu. Jego praca ujawnia matematyczne wyrafinowanie odpowiadające nowoczesnemu oprogramowaniu astronomicznemu. Przełożenia kół zębatych kodują precyzyjne okresy planetarne Merkurego, Wenus, Marsa, Jowisza, Saturna. Wiedza o tych cyklach wymaga stuleci systematycznych obserwacji, ale żadne inne greckie urządzenia mechaniczne o porównywalnej złożoności nie przetrwały. Żadne techniki produkcji tak precyzyjnych wyrobów metalowych nie pojawiają się w ówczesnych tekstach. Mechanizm z Antykithiry stanowi izolowany szczyt technologiczny bez znanego precedensu ani następcy. Najnowsza analiza zespołu Toniego Frita ujawnia jeszcze bardziej wyrafinowane funkcje. Spiralne tarcze, mechanizmy sworzeń, szczelina, dokładne modelowanie anomalii księżycowej. Jest bardziej złożony niż myśleliśmy, powiedział Fried w 2021 roku. Technologia pojawia się znikąd i całkowicie znika. Starożytny, precyzyjny, niemożliwy. Numer 12. Światła z Marfy. Marfa, Teksas. Światła duchy zgłaszane od lat 80. XIX wieku. Rancher Robert Ellison po raz pierwszy dokumentuje to zjawisko w 1883 roku. Niewyjaśnione światła tańczą nad Mitchell Flat, 14,5 km na wschód od Marfy. Kule wielkości piłki do koszykówki, białe, niebieskie, czerwone, unoszą się od prawie metra do 3 metrów nad ziemią.
Poruszają się w skoordynowanych wzorach, rozdzielają się na wiele świateł, z powrotem łączą się w pojedyncze źródła, widoczne przez większość bezchmurnych nocy. Obszar widokowy utworzony w 1986 roku przyciąga 50 tysięcy odwiedzających rocznie. Zespół z Uniwersytetu Teksańskiego bada to w 1989 roku. Brak korelacji ze światłami samochodowymi, warunkami atmosferycznymi, cechami geologicznymi. Światła pojawiają się na niezamieszkanych obszarach pustynnych, niedostępnych dla pojazdów. Brak dróg, osad, linii energetycznych w promieniu kilometrów. James Bunnell, były inżynier lotniczy, spędza 10 lat na dokumentowaniu świateł za pomocą zautomatyzowanych systemów kamer. Rejestruje ponad 400 pojedynczych zdarzeń. Jego pomiary pokazują, że światła utrzymują stałe pozycje przez godziny, pomimo warunków wietrznych, które rozproszyłyby plazmę atmosferyczną. Niektóre światła reagują na sygnały latarki od obserwatorów. Inne pozostają nieruchome, gdy zbliżają się do nich pojazdy terenowe. Odczyty temperatury nie wykazują sygnatur cieplnych. Detektory elektromagnetyczne nie rejestrują niezwykłej aktywności pola. Analiza spektroskopowa ujawnia standardowy skład atmosfery. W 2004 roku studenci fizyki z Uniwersytetu Stanowego Southwest Texas przeprowadzają systematyczne badanie. Ich sprzęt mierzy długości fal światła zgodne ze spalaniem, ale w obszarach docelowych nie istnieją żadne źródła paliwa. Pustynia wspiera minimalną roślinność, brak wycieków gazu ziemnego, brak palnych złóż minerałów. Możemy zmierzyć ich właściwości, poinformował kierownik zespołu dr Karl Stefan. Nie możemy wyjaśnić ich istnienia. Światła z Marfy płoną tej nocy. Ta sama pustynia, ta sama tajemnica. Badania radarowe penetrujące Ziemię w 2022 roku ujawniły wzór pod Mitchell Flat. Starożytne rury wulkaniczne biegnące równolegle do najczęstszych ścieżek świateł. Rury są wypełnione krystalicznymi formacjami, nieznanymi w regionalnej geologii. Formacjami, które nie powinny istnieć w tego typu skale. Formacjami, które nie pasują do żadnej bazy danych minerałów. Światła podążają za ukrytą geometrią pod ziemią. Nauka posiada instrumenty, które potrafią widzieć przez ziemię, mierzyć długości fal, wykrywać pola elektromagnetyczne, rejestrować temperatury, ale niektóre tajemnice sięgają głębiej niż docierają instrumenty, głębiej niż wyjaśniają teorie. Ziemia wie coś, czego my nie wiemy.